Cześć!
Dziś krótki filmik o tym, jak powstawał pewien mały kolorowy obrazek. Zobaczcie, na początku po prostu użyłam rąk i palców. Uznałam, że ten sposób właśnie będzie dla mnie największą frajdą tego dnia. To nic, że palce były całe brudne. Uznałam, że właśnie tak chcę nałożyć te kolory. Aby coś namalować, niekoniecznie musimy mieć pomysł. Wystarczy zacząć, a <laughs> ostatnio bardzo mocno rezonują ze mną kolory czakr. W takiej właśnie kolejności odpowiadają układowi centr energetycznych w naszych ciałach i ta kolorystyka jest z nimi związana. Kolory to jedno. Zaczęłam dodawać kwiatki. Skoro kwiatki, to i listki i jak za chwilę zobaczycie, również gałązki. Po czasie zawsze widzę to troszkę inaczej i stwierdzam, że o tu w tym momencie mogłabym ten obrazek zakończyć. Ale ja jeszcze kombinowałam, jeszcze przyciemniałam. Ot po prostu taka zabawa pędzelkiem i farbami. Użyłam takich formatek kartonowych, aby utrzymać ten kształt i jakby obrys, który będzie pasował mi do takiej ramki z popularnego sklepu. Całkiem przyjemny obrazeczek. I na końcu co? Za chwilę zobaczycie środkowy element. Oczywiście serducho. Mały, zwyczajny obrazek, a jak bardzo zyskuje w ładnej ramce. Może być świetnym prezentem dla bliskiej osoby lub fajną dekoracją naszej przestrzeni. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pa!
No jeszcze mi nic nie spadło, czyli jeszcze się nic nie dzieje.